Hej wszystkim! Dzisiaj będzie taki jakby mini haul, bo mi teraz taki zestaw do modeliny przyszedł z Allegro dzisiaj. No i chcę wam pokazać, co w nim było. Więc zacznijmy może od modeliny, cały taki woreczek, ale to jest tak jakby 5 gram. Zacznijmy od fluo. Taki różowy, różowy, pomarańczowy, fioletowy, zielony, niebieski, no i żółty. To są wszystkie fluo, a teraz takie, co można, no, znaleźć w każdej praktycznie. Niebieski, biały, czarny, czerwony, żółty i zielony, ale ten zielony jest strasznie ciemny, taki zgniety. No i to wszystkie kolory modeliny, które są w tym zestawie. Teraz rzeczy do modeliny, takie 20 woreczków cytrynowych. 21, bo jeszcze ten dodała pani. Haczyki. Haczyki. Też 20. Wszystkie jest po 20. Te, jak to się nazywało? Nie pamiętam chyba. Sztyfty? Jakoś tak, sztyfty chyba tak. I do tego silikonowe zatyczki. Nie wiem, czy widać. No chyba nie widać. <laughs> No i tu jest 20 par też bigli, pozłacanych bigli. Znaczy nie pozłacanych, tylko posrebrzanych bigli. Okay. Więc to tyle z tego naszego krótkiego filmiku. Przepraszam, mi krzesło ten skwierczyło, bo mi ostatnio skwiercza często. Czekajcie, muszę się napić. Jakby to piję to. Sok pomarańczowy. Nektar. No i to wszystko z naszego filmiku. Jej! No i cześć. Pa, pa! I wytrzymajcie ten miesiąc, dlatego że po tym miesiącu już mamy ferie. Cześć.